Konrad, jak to się stało, że wracasz do Polski i dlaczego akurat Anwil? Czy były inne propozycje, na przykład Stelmetu, Turowa, nie wiem, klubów, które mają potencjalnie większe budżety?
No by było wszystko, ale Anwil dla mnie jest klub z dużą tradycją. Pamiętam te mecze z Anwil z Turowem, zawsze były bliskie, zawsze była duża walka, więc cieszę się, że tutaj jestem i zobaczymy, co te następne tygodnie dla nas mają.
Mhm. Jaką trener widzi rolę dla ciebie w zespole? Czy masz być jednym z liderów?
No zobaczymy. Na razie najważniejsze jest, żeby ta drużyna była jedna. Mamy teraz jeszcze 3-4 tygodnie dopiero się, żeby się sezon zaczynał, więc mamy jeszcze trochę czasu. Ja tutaj pierwszy dzień jestem, drugi trening teraz robię, wiesz, więc mamy jeszcze dużo do roboty, ale myślę, że drużyna jest fajna, chłopaki są fajne.
Mhm.
I te ostatnie 2 lata, które nie były typyczne dla Anwilu, że minemy to.
Mhm. Pamiętamy Cię z bardzo dobrej gry w Turowie, 3 lata, gdzie byłeś w polskiej lidze gwiazdą, nie ma co ukrywać. Wobec tego musisz wiedzieć, że oczekiwania we Włocławku będą wobec Ciebie bardzo duże. No, na pewno się presji nie boisz, ale wiadomo, że kibice będą po Tobie spodziewać się bardzo wiele.
Okej, no jestem gotowy na to, wiedziałem to, jak tutaj podpisałem, więc ja już czekam na tą halę, czekam na kibice, czekam na wszystkich i myślę, że w tym sezonie będziemy widzieli inny Anwil jak w ostatnim sezonie.
Mhm. Mhm. Patrząc na Twoje statystyki z ostatniego sezonu z Niemiec, tam troszeczkę krótsza gra, gdzieś tam około 15 minut. Te statystyki na poziomie 4 punktów, 3 zbiórek na mecz. No to kibic się zastanawia, czy Konrad Wysocki już jest troszkę słabszy po prostu, mówiąc z wiekiem, czy inna była rola w zespole i akurat tak się to układało, że nie musiało być tych punktów dużo.
No zespół w Niemczech był bardzo mocny. My byliśmy wicemistrzem w pierwszym sezonie, a przegraliśmy w półfinału do Bayern Monachium, który jest teraz mistrzem, więc była koszykówka na innym poziomie. Bardzo dobre zawodniki tam byli i ja byłem backup, więc musiałem na moje minuty czekać.
Mhm.
Myślę, że tutaj będę miał trochę więcej możliwości się pokazać, będę inaczej grał i chcę sobie jeszcze udowodnić, że dla mnie to, wiem, mam 32 lat, ale koszykówka jeszcze, koniec koszykówki dla mnie nie ma, więc można jeszcze pograć i można pograć na wysokim poziomie i to chcę sobie i wszystkim innym jeszcze udowodnić.
Mhm. Jeszcze można pograć długo. Mhm. No właśnie, co tutaj we Włocławku chciałbyś osiągnąć? Na pewno drużynowo chcielibyście zdobyć medal, zajść jak najdalej, a jeszcze indywidualnie jakoś tak, nie wiem, swoją pozycję jeszcze jakoś podbudować, żeby może gdzieś jeszcze do lepszego klubu później się dostać?
Dla mnie już nie jest ważne, gdzie ja gram, co ja gram, do lepszego klubu czy nie. Dla mnie jest ważne, żebym się, mam teraz rodzinę i dziecko, więc dla mnie to jest ważne się dobrze czuć, gdzie jestem. Wiem, że w koszykówkę umiem grać, ja już prawie wszystko zdobyłem, co można zdobyć. Grałem Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, Olimpiadę, więc dużo tam już nie jest. Eurocup, Euro Challenge. No, dla mnie to ja teraz gram dla radość dla koszykówki. I no, myślę, że mogę tutaj pomóc, to jest mój 11. sezon teraz, w którym gram, więc zobaczymy, jak to będzie, ale jestem gotowy na challenge.
Warto grać, żeby się cieszyć z tej koszykówki, ale żeby też dać radość tym kibicom. Ty byłeś zawsze charakterystycznym zawodnikiem. Ja powiem tak, że większość pewnie cię lubiła jako zawodnika, ale może nie wszyscy. Jak ci się wydaje, jak we Włocławku cię kibice przyjmą? Ciepło? Bardzo ciepło?
No zobaczymy. Nikt mnie nie musi lubić, ja jestem taki, jaki jestem, robię to, co ja robię, ja walczę o każdą piłkę i nie zawsze to fajnie wygląda, ale jest efektywne, więc będę tak grał, jak umiem i tak jak grałem moje ostatnie lata, tak nic się nie zmieniło.
Czyli kibice na pewno cię powitają ciepło, bo we Włocławku to cenią. Także może jeszcze jakieś słowo do nich. Tutaj pierwszy raz się pokażesz już jako gracz Anwilu, tak na przywitanie i za chwilę zobaczą cię na Kasztelanie. Nie wiem, może coś im obiecasz, jakiś, nie wiem, konkretny wynik, a jeśli nie, no to dobrą pracę.
Nic nie obiecuję, tylko powiem, że cieszymy się na ten sezon i będziemy grali jak najlepiej. I myślę, że będziemy widzieć tutaj fajne mecze w koszykówki i no, myślę, że jak dużo kibiców przyjdą, to fajna atmosfera tutaj będzie. Cieszymy się.